No po pierwsze zacznijmy od tego, że polityka gospodarcza, która obecnie jest prowadzona, jest nieodpowiedzialna. Wydajemy jako państwo, po pierwsze, to jest pierwszy powód, więcej niż możemy, zadłużając nas, nasze dzieci i przyszłe pokolenia. Musimy cały czas mieć z tyłu głowy informację, że deficyt budżetowy to niemal 300 miliardów złotych, a dług publiczny to 2 biliony złotych. W związku z tym my jako kraj pieniędzy nie mamy, musimy je pożyczać. Oczywiście w tym samym czasie otrzymujemy informację i opinia publiczna jest informowana o tym, że mamy pieniądze z KPO. To przypomnijmy, że ponad połowa tych pieniędzy z KPO to są pożyczki, które my kiedyś będziemy w perspektywie kilkudziesięciu lat musieli oddać. Pytanie, czy te pieniądze będziemy inwestować zgodnie z interesem państwa polskiego, czy nie, mam wiele wątpliwości. Po drugie, Poczta Polska to tylko wierzchołek góry lodowej, to jest rzecz, która się przebiła do opinii publicznej i w mediach ktoś na to zwrócił uwagę, ale jest przecież oczywiście cała jeszcze branża hutni związana z hutnictwem, jest górnictwo, są duże firmy takie jak Avon czy Bosch, te firmy też planują zwolnienia pracowników. Jest firma chociażby pierwsza z brzegu Ekolot, która ogłosiła po 30 latach to, że będzie zamykać swoją działalność, a Ekolot to naprawdę jest wyjątek i coś, z czego powinniśmy być dumni na scenie biznesowej i jest to przedsiębiorstwo, od którego powinniśmy się uczyć, a nie doprowadzić do tego, żeby taką firmę zamykać, a właściciele mówią, że jest to sabotaż gospodarczy rządu. Takich kwiatków jest bardzo dużo, jednocześnie nie generujemy przychodów i zysków, nie generujemy ze spółek Skarbu Państwa, dlatego że niestety obecny rząd zdecydował się na to, że będzie obsadzać spółki Skarbu Państwa swoimi. A to oznacza, że nie zawsze są to fachowcy, a przypomnijmy sobie, że w czasie kampanii wyborczej ludzie słyszeli głos z radia, z odbiorników telewizyjnych, że teraz będzie inaczej, że teraz będą fachowcy, że teraz będą otwarte konkursy na te stanowiska. Nic się nie zmieniło, cały czas jest ta sama sitwa. No i my jako Konfederacja próbujemy to zmienić.